W Dzienniku Związkowym witamy dziś Wojtka Świcia, sekretarza 12 Pułku Ułanów. Zgaduję, Wojtek, że stąd twój strój, czyli mundur 12 Pułku Ułanów. Dobrze zgaduję?
Tak, to tym bardziej to nie jest strój, tylko mundur.
Mundur, no właśnie.
Tak, <laughs> mundur. A tak, to jest mundur wrześniowy, który z roku 1939 roku, tylko to jest reprodukcja tego munduru, który po prostu posługiła się właśnie kawaleria.
Mhm. Jak rozumiem, to mundur galowy.
Tak, mundur galowy wyjściowy.
A to powiedz w takim razie, nie wiem, z czego się ten mundur składa, w jakim stopniu dzisiaj jesteś tutaj u nas?
Dzisiaj jestem w stopniu starszego wachmistrza, choć mieliśmy w tamtym tygodniu zebranie, gdzie żeśmy po prostu otrzymali awanse i otrzymałem już stopień chorążego.
No, wow, gratulacje.
Dziękuję.
Czyli co, chorąży to taki podoficer.
Podoficer, tak, to już stopień oficerski jest.
Okej, co dalej? Jak będzie wyglądała dalej twoja kariera?
Dalej kariera to będzie promowanie po prostu historii, tradycji, a kultywowanie właśnie barw 12 Pułku Ułanów Podolskich, tym bardziej, że mamy możliwość współpracy z kołem 12 Pułku Ułanów Podolskich w Szczecinie, jak również z kołem 12 Pułku Ułanów we Włoszech.
Powiedz kilka słów o samym 12 Pułku Ułanów. Jakie to są tradycje, w jakich potyczkach, jaki szlak bojowy 12 Pułku?
Historia 12 Pułku Ułanów Podolskich, może powiedzieć, już zainicjowała swoje barwy przez, można powiedzieć, od czasu Napoleona, ponieważ po prostu są to barwy napoleońskie, francuskie, które właśnie mamy na właśnie odznace, to właśnie to są już kolory właśnie, które 12 Pułk otrzymał właśnie wraz z oddziałem Napoleona, jak również największymi, można powiedzieć, osiągnięciami to była wielka bitwa pod Mokrą, gdzie 12 Pułk stoczył niesamowity duży udział właśnie w tej bitwie, gdzie dużo wojsk niemieckich zostało po prostu pokonanych.
Który to był rok?
1939.
Czyli kampania wrześniowa.
Kampania wrześniowa, tak.
Mhm.
No i później mamy w międzyczasie jedną z najsłynniejszych bitew, której 12 Pułk Ułanów Podolskich zasłynął, to była bitwa o Monte Cassino, gdzie po prostu po zdobytej walce przed wywieszeniem polskiej flagi został umieszczony proporczyk 12 Pułku Ułanów Podolskich, a później polska flaga.
Wow, czyli przepiękne tradycje są kultywowane. 12 Pułk Ułanów jest obecny tutaj w Chicago od jak dawna?
Od 2000 roku, ja w tej organizacji jestem już od 2003 roku, tak więc już jest troszkę czasu.
Skąd ta miłość do odtwarzania historii?
Ta miłość to po prostu od dziecka, można powiedzieć, bo człowiek fascynował się będąc
Od dziecka, prawda?
Od dziecka, tak, dokładnie, bo to człowiek nie miał internetu, nie było takiej ery rozpowszechnionej, no to oglądało się Pancernych, Hansa Klossa i potem z kolegami z osiedla się chodziło po prostu po różnych tam lasach i się Bawiło się w wojnę, tworzyło swoje oddziały i tak dalej, w taki sposób podchody, więc od tamtych czasów, ale w momencie, kiedy dowiedziałem się, że jest taka opcja, że tutaj jest stworzony oddział, tym bardziej, że to stworzył go człowiek wraz z swoim bratem, u którego pracowałem i zafascynował mnie tym.
Bawiło się w wojnę. Było blisko. A większość ludzi, którzy są reenaktorami, tworzą takie swoje domowe kolekcje, starają się zdobyć autentyczne rzeczy z czasów na przykład II wojny światowej. Jak to wygląda w twoim przypadku? Jak wygląda twoja prywatna kolekcja?
O, moja prywatna kolekcja to jest, no, jestem miłośnikiem broni, <laughs> nie ukrywam tego. Tak więc staramy się, żeby to wszystko było oryginalne, jak najbardziej przybliżone tamtym czasom, datom, żeby po prostu to można było to tak samo zaprezentować na naszych pokazach batalistycznych, w których bierzemy czynny udział. W tym roku no to wzięliśmy po raz pierwszy w Rockford, więc, gdzie po prostu można powiedzieć wszystkich reenaktorów, to suma wynosiła 1100 osób.
To jest ogromne wydarzenie. Tam ludzie biegają nie tylko z pistoletami i karabinami, tam przyjeżdżają czołgi.
Tak, tym bardziej, że to po prostu właśnie do Rockford to jest jedna z największych inscenizacji na całą tutaj część Ameryki. Tam więc ludzie przylatują już wcześniej, gdzie nawet już od czwartku tam zasiadają te miejsca, żeby zrobić okopy, żeby po prostu przybliżyć właśnie teren, fragmenty i elementy z tamtych właśnie czasów. Tak więc są, tak jak powiedziałeś, pojazdami transportowymi są dostarczane czołgi, ciężkie pojazdy gąsienicowe, tak więc czasami bywają, że są też samoloty, to tylko zależy po prostu od organizacji danego.
A uczestniczyliście w jakiejś inscenizacji?
Tak, uczestniczyliśmy w Lockport w tamtym roku. Wzięliśmy udział w Rockford w tym roku po raz pierwszy, no to żeśmy stacjonowali, tak więc za rok, znaczy przepraszam, już w tym roku będziemy brać czynny udział.
Pięknie. Mówisz w liczbie mnogiej, my, my, my. Ilu was jest tak naprawdę w 12 Pułku tutaj w Chicago?
Na chwilę obecną jest nas 11, choć tutaj będzie niebawem taka uroczystość, ceremoniał, Na naszej biesiadzie ułańskiej, o której zaraz powiem, będzie uroczyste, a można powiedzieć, przyłączenie nowych członków.
Właśnie. Czyli organizacja się rozrasta.
Tak, tak.
Do tej biesiady wrócimy, bo w zasadzie główny cel naszej rozmowy dziś to zaprosić Was 3 lutego w sobotę do Kings Hall na wspaniałą doroczną biesiadę ułańską. Ta biesiada wpisuje się pięknie w kalendarz polonijnych imprez, a właśnie chciałem zapytać o te polonijne imprezy, bo 12 Pułk Ułanów to nie tylko klub sympatyków, który się spotyka i rzeczywiście bawi się w wojnę, ale to organizacja, która pełni misję edukacyjną. Spotykacie się w wielu polonijnych szkołach i tworzycie tak zwane żywe lekcje historii. Opowiedz o tym przedsięwzięciu.
To akurat bierzemy udział wraz z przystankiem Historia IPN w Chicago, z panią Heleną Sołtys, panią Bernadetą Manturo i panem Markiem Adamczykiem, którzy po prostu proszą nas i zachęcają, żebyśmy mogli właśnie przekazać fragment historii, naświetlając tamte czasy dzieciom, które po prostu urodziły się tutaj albo jeszcze pochodzą z Polski, żeby ten fragment historii można było przybliżyć, żeby przez dotyk, że może dziecko podejść, zobaczyć lornetkę, o, tu jest data na przykład, 1945, o, i wtedy można zadać pytanie, czy to było używane w czasie drugiej wojny, czy nie.
Tak.
No i wtedy to jest taki, niektórzy zgadują, a niektórzy <laughs> tak.
No, ale dzieci rzeczywiście mogą mieć jakąś interakcję. Zobaczyć, ile ten karabin naprawdę waży, jak wyglądały menażki, jak wyglądało codzienne życie żołnierzy.
Tak. Kiedyś można było te karabiny wnosić do tych szkół, więc to nie było problemu, ale no, teraz jeżeli ktoś chce zobaczyć karabin i tak dalej, to zapraszamy na nasze <laughs> pokazy batalistyczne. Tam jest jedyne właśnie miejsce, gdzie można właśnie tą broń rzeczywiście podnieść, zobaczyć po prostu, tak więc usłyszeć.
Jak te dzieci reagują, kiedy was widzą w mundurach, w szkole?
Bardzo, bardzo miło. Chcą z nami zrobić zdjęcia, tak więc czasami to zadajemy im pytania jakieś historyczne, więc bierzemy do tego udziału również Romana Żółtowskiego i Mateusza Rachwalskiego, którzy po prostu wcielają się w postać bohaterskiego Misia Wojtka, gdzie razem właśnie tworzymy również z panią Beatą, która jest no, książki, tak, o bohaterskim Misiu Wojtku.
Autorką książek.
Właśnie teraz to chcemy, żeby razem z tym dzieciom wszystko to pokazać.
No i pojawiacie się również jako pułk na różnych polonijnych uroczystościach. Często występujecie w roli pocztów sztandarowych, w roli asystentów, prezentujecie flagę, pojawiacie się w tych pięknych mundurach. Ile takich imprez jesteście w stanie obsłużyć w ciągu?
Bardzo dużo, tym bardziej, że po prostu jeszcze na Memorial Day, więc wykonujemy salwę honorową.
Jesteśmy, można powiedzieć, zapraszani na różnego typu uroczystości polonijne. Jestem inicjatorem również upomnienia ofiar obławy augustowskiej, która będzie miała miejsce trzeci tydzień lipca w Bazylice Świętego Jacka.
I to też jest tradycja, to już też jest wydarzenie, które no, od kilku ładnych lat jest w polonijnym kalendarzu.
Tak, to zapisało się po prostu już od 2018 roku.
Mhm. Jeszcze muszę Cię zapytać o sprzęt, którym dysponuje pułk. My z 12 Pułkiem Ułanów Dziennik Związkowy kilka lat temu przygotował piękny kalendarz, gdzie udało nam się spotkać w ośrodku PNA w Yorkville i odtworzyć taki klimat wojenny, stworzyć sesję zdjęciową i pokazać mniej więcej, jak te rzeczy wyglądały, no ale wtedy udało wam się wytoczyć wszystkie działa, karabiny maszynowe, armaty, właśnie pojazdy.
Armatę Boforsa, tak. <laughs>
Czym dysponujecie na dziś?
Na dziś dysponujemy właśnie Jeep, jesteśmy, nasz pułk w stanie posiadania Jeepu, armaty Bofors, dużej ilości broni, tak więc czy to jest pistolet, czy to jest karabin, czy to jest ciężki karabin, czy karabin maszynowy, tak więc jest trochę tego, tym bardziej to po prostu to jest używane na pokazy batalistyczne, czyli po prostu nie ma tak, że ten karabin może brać udział w ostrym strzelaniu.
Mhm. No i taką fajną imprezą, na której też zawsze jesteście, jest Bieg Niepodległości organizowany przez Radio 103.1, a tam pojawia się właśnie ta armata, z której nawet pada salwa tuż przed rozpoczęciem biegu.
Tak. Tak zostało to już wpisane chyba w karty historii, że po prostu co roku będzie chyba tym dźwiękiem właśnie do startu będzie właśnie odgłos tej armaty, która tam będziemy dostarczać i jak również będziemy tam stacjonować, żeby zachęcić kolejnych członków do wstąpienia w nasze szeregi.
Świetnie. Porozmawiamy w takim razie o wydarzeniu, które odbędzie się 3 lutego w sobotę w sali Kings Hall w Lombard. Kings Hall zostanie zamienione wtedy w pułkową kantynę i odbędzie się doroczna biesiada ułańska.
Tak. Ułańska, tak.
Która to już biesiada?
To już będzie 16. biesiada w tym roku, tak więc już mamy naprawdę w kilku różnych miejscach żeśmy brali udział, żeśmy występowali.
Aha.
No i tak już po raz drugi raz z rzędu będziemy właśnie stacjonować w Kings Hall Banquet, gdzie będzie to niesamowity klimat właśnie lat 40. Zapraszamy Państwa. Również dozwolone są stroje właśnie z tamtych lat.
Tak więc bardzo mile widziane właśnie są kobiety właśnie w tamtych typu ubraniach, fryzurach, które po prostu podkreślają i akcentują właśnie to wydarzenie.
Jak rozumiem, wszyscy żołnierze 12 Pułku będą w mundurach.
Tak, oczywiście.
No już sam ten fakt, że kilkunastu chłopa będzie biegało właśnie w mundurach, spowoduje taki właśnie klimat. Ale jeżeli możecie, zakładajcie kapelusze, zakładajcie staromodne dziś garnitury, a tak, żeby prezentować się, żeby wtopić się jakoś w ten klimat.
Tak.
Będzie jeep?
Będzie jeep, będzie jeep, będzie armata, będzie wystawka tak samo,
Aha.
żeby jak najbliżej właśnie tę atmosferę wojskową zaakcentować Państwu.
Świetnie, czyli będzie to impreza inna niż inne. Będzie można oczywiście dobrze zjeść.
Dobrze zjeść, jak również będzie można skosztować nalewki z szabli.
O proszę, to coś nowego.
<laughs> Tak, to jest, cieszy się to dość dużą popularnością.
Aha. A otwarty bar, oczywiście.
Tak.
I tu czytam jeszcze właśnie o grach i zabawach, o konkursach.
Konkursy, gry, zabawy. Tak.
Co macie w planach?
W planach mamy właśnie różnego rodzaju konkursy, więc żeby każdy z uczestników mógł czuć się usatysfakcjonowany, kto będzie miał chęć, jak najbardziej wstąpić, pobawić się z nami. Między innymi będzie Wielka Pardubicka, tak więc tak.
No proszę.
<laughs>
Więc jeżeli macie ochotę wstąpić do 12 Pułku Ułanów, jeżeli wam żony pozwolą, bo to też jest albo rodzice, to gdzie najlepiej się z wami skontaktować?
Albo rodzice. Skontaktować się można z nami przez Facebook, 12 Pułk Ułanów Chicago. To jest nasza strona facebookowa, można napisać przez Messenger, przez WhatsApp, ewentualnie mogę podać swój numer telefonu 773 720 8070.
Super, te informacje też będą w opisie przy tym filmie, przy naszej rozmowie. A Wojtek, po ile są bilety na biesiadę i czy te bilety jeszcze można kupić i gdzie je można kupić?
Bilety można nabyć, są w cenie 120 dolarów za osobę, chyba że Państwo chcieliby się zadeklarować i skompletować stolik 10-osobowy, to wtedy cena od osoby będzie wynosiła 110 dolarów. Bilety można nabyć tutaj pod numerem telefonu 773 590 1360.
Ten numer telefonu też będzie w opisie, więc nie martwcie się i szukajcie 12 Pułk Ułanów na Facebooku. Sama biesiada 3 lutego, Kings Hall, to sobota, Kings Hall to wspaniała polska, bardzo klimatyczna sala bankietowa w Lombard. Łatwo znaleźć również na Facebooku. Zresztą myślę, że większość z Was już wcześniej czy później w Kings Hall była. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Jak najbardziej. Mam nadzieję, że Państwo trwają do końca, chociaż nawet do godziny pierwszej, bo w nocy, bo o godzinie 12 będzie tradycyjnie wzniesiony toast za zdrowie konia.
<laughs> Proszę bardzo. No i wspomniałeś też o promocjach, o przyjęciu nowych członków.
Tak.
Ilu będzie tych nowych?
Będzie 6 nowych członków przyjętych w nasze szeregi uroczyście na tej biesiadzie.
Super. Klimat będzie na pewno niezapomniany. Klimat będzie wojskowy, patriotyczny, podniosły. Będzie można sobie zrobić zdjęcie z prawdziwym żołnierzem. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Nie tylko ze mną, bo tam będzie również kilku, no, dokładnie.
Kilkunastu innych. 3 lutego 2024, 7 PM, Kings Hall Banquets, 16. Ułańska biesiada organizowana przez 12 Pułk Ułanów Podolskich w Chicago. A naszym gościem był dziś Wojciech Świć, sekretarz 12 Pułku Ułanów. Wojtek, serdecznie dziękuję za wizytę.
Dziękuję bardzo, zapraszam serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękujemy.
Dziękuję.